Witam, zapraszam na film, na którym właśnie zobaczycie sobie takie nożyce, które odnawiam. No teraz już wyglądają bardzo ładnie, ale przedtem nie wyglądały tak elegancko i schludnie jak teraz. O, już teraz właśnie widzicie, kupiłem je na złomie już dość dawno. Jeszcze cena była fajna na złomie wtedy, bo to było początki po złotówce. One ważą około siedem kilo, także są bardzo lekkie, mobilne. No i będą służyły w warsztacie na działce. No i później to będzie, teraz zobaczycie już odnawianie, bo myślałem, że nagrywam film, ale niestety nie. No tutaj zobaczcie szlifowanie ostrza. No ktoś powie, a na szlifierce. Wszystko na szlifierce magnesówce, a wcale gorzej nie tną. Próby tam później na końcu filmu zobaczycie. Bardzo ładnie yy, cięły blachę już półtora milimetra, także już jestem bardzo zadowolony. Równo przynajmniej, tak nożycami by było trudno obciąć. No już zardzewiałe były bardzo tutaj. Teraz tylko później, jak już zawiozę na wieść, na działkę, posmaruję sobie oliwką. No i teraz już zaraz, o, teraz na siedzący troszkę wygodniej widzicie, szlifierka e, taśmowa się przydaje. No i teraz będzie e, szlifowanie już samego korpusu, o właśnie w imadle, bo wtedy zamocuję sobie. No na filmie widzicie, to trwa dużo krócej, a w rzeczywistości trwało bardzo długo. No tutaj wszystkie, wszystkie płaszczyzny obczyszczone. Najpierw tarcza lamelkowa, tak zwana listkowa może być. No widzicie, ile rdzy, ile, ile brudu. No i w imadle to chociaż to się trzyma i się nie przesuwa. No słońce raz jest, raz słońca nie ma. Zobaczcie, to robiłem chyba ze trzy dni temu, nie było śniegu, a dzisiaj sobota, jak już nagrywam teraz ten film po południu, było pięć centymetrów śniegu, jak się obudziłem rano. No tutaj trochę było pod ostrzami, nazbierało się piachu, nie wiem skąd i dlaczego, no ale też to trzeba będzie usunąć.
Teraz trzeba, właśnie poszedłem zmienić tarczę. No i tarcza będzie ta na rzepy. No ale to też nie jest najlepsze rozwiązanie. Także ja całkowicie powiem wam, o, ale już idzie dużo ładniej, lepiej, równiejsza płaszczyzna. O, i już będzie szło dużo, dużo szybciej. No przydałby się taki stół obrotowy jeszcze pod, yy, pod kątem, żeby można było ustawić, no ale na razie nie ma. Ale coś takiego planuję sobie zrobić. Zobaczymy. No porwało trochę tą tarczę. No i dlatego czasami jak yy, robię, to wolę szlifierkę. No już teraz już jest podskurowane, odtłuszczone. No i tutaj jest podkładowa szara. No. Teraz będzie pomalowane podkładową szarą, żeby już teraz na jakiś czas będzie ładnie i dobrze. Teraz wszystkie trzeba. Nie jestem malarzem, jak to się mówi, ale jakoś to, jakoś to wyszło ogólnie. Także efekt jest zadowalający. No i teraz widzicie tutaj, o, ktoś inny już maluje. Tutaj kolega przyjechał do mnie, żeśmy troszkę razem działali w warsztacie. Właśnie robił mi oświetlenie, zakładał w warsztacie, no i tam taką do drugiej łuparki szykował przy okazji y, suwak, tak zwany suwak, ten co będzie pchał materiał na ostrze. No najpierw cieniutko, żeby nie zrobić zacieków, troszeczkę obeschło. No i teraz zobaczcie, teraz jest pomalowany będzie e, rączka, dźwignia. No też była bardzo zardzewiała, taka nieprzyjemna w dotyku. No i teraz już będzie, o tutaj u dołu było niebieskim, tutaj będzie trochę zielonym i rączka czarna. Także no bardzo, bardzo ładne powstało narzędzie. Przydatne i praktyczne. Widocznie komuś już tam ktoś robił, czy ktoś pracował, no i nie było przydatne i wyrzucał wszystkie zbędne rzeczy. No ja to teraz już tak jak to się mówi, jeździ się na złom, to kiedyś się brało, brało wszystko co było ładne i coś się tam gdzieś tam mogło przydać. No a teraz już się bierze tylko to, co rzeczywiście e, widzę już zastosowanie. Już nie biorę takich tak zwanych przyda się, przyda się.
Śruby, nakrętki, no to zawsze, tam nie zardzewiały oczywiście, to biorę. A inne rzeczy, no to już dużo, dużo mniej. To były jeszcze farby z tamtego roku. Malowałem taki nóż, sekator taki też ręczny. No teraz wkrótce będę robił taki sekator na, na, na siłowniku od łuparki. Już mam prawie gotowy, tylko zrobić kanały, mocowanie i pospawać. No zobaczcie, jaki fajny efekt uzyskany. No tutaj zobaczcie teraz na filmie, już jest zmontowana. Niektórych śrub nie miałem nowych, także zostały stare. No ale dziewięćdziesiąt procent zostało części wymienionych, odnowionych. Tutaj gdzie była regulacja tego ostrza na dole, no to nie mogłem w ogóle wykręcić tych śrub, musiałem wiercić. Zobaczcie tam, nie wiem czy zobaczycie, rączkę chciałem właśnie pokazać, tą rączkę z ertalonu, ale no niestety nie widać, nie widać, nie widać. O, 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 nie, jeszcze nie. No właśnie. No na końcu jest rączka z ertalonu. No i teraz zaraz zobaczycie, yy, przymocowana będzie. Oczywiście dwoma, jeden otwór jest tam, o już jeden jest przymocowany, drugą, drugi klemą, żeby nie niszczyć sobie stołu. Zobaczcie, jak ładnie się tnie. A były tak wyszczerbione, że nawet blachy zero przecinek pięć by pewnie nie pocięły. No a teraz blaszka półtora ładnie idzie, tnie. Także zamocuję sobie w warsztacie i pewnie częściej będziecie oglądać nożyce podczas pracy. Mam dużo czasami cięcia tekstolitu, takiego półtora milimetra, dwa, trzy, no to te nożyce będą doskonałe do cięcia. Zobaczcie, po ostrzeniu ręcznym prawie nie ma gradu, nie zawija i o to chodzi przy cięciu nożycami, żeby nożyce nie zawijały. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.